Teraz zapytamy o coś zupełnie innego. W obydwu programach kandydaci odnoszą się do rozwoju gospodarczego gminy. Jak pan zamierza wpłynąć na rozwój przedsiębiorczości w gminie? Tym razem
Jako pierwszy będzie odpowiadał pan Jerzy Grzegorzewski. Przekazuję głos do pytań. Proszę bardzo.
No, jeśli chodzi o rozwój przedsiębiorczości, to statystyki niestety są druzgocące, ponieważ w ostatnich latach, no konkretnie w latach 2009-2013 wyglądało to bardzo kiepsko. No, na przykład w roku 2013 przybyły tylko per saldo 3 firmy. 57 powstało, 54 firmy się zlikwidowały. W związku z tym uważam, że należy wprowadzić pakiet ulg finansowych. Częściowo to już ten pakiet został wprowadzony uchwałą Rady Gminy, na przykład zwolnienie od podatku od nieruchomości, z tym, że przy małych firmach jest to oczywiście stosunkowo skromna zachęta, ale można pomyśleć też o ewentualnym zachęceniu na przykład firm transportowych przez obniżenie podatku od środków transportowych do pojawienia się tutaj. Ale główny powód to uważam, że głównym sposobem mogłoby być na przykład ściągnięcie firm w rejon, który w tej chwili jest niewykorzystany, na przykład w rejon Maxa, gdzie gmina posiada jeszcze trochę wolnych zasobów ziemi. Można to oddać w dzierżawę w różny sposób. Można by utworzyć tam małą strefę ekonomiczną, która byłaby podstrefą strefy słupskiej i w ten sposób spróbować ściągnąć tutaj firmy, no a w ten sposób powstałyby miejsca pracy. Miejsca pracy oczywiście spowodowałyby zwiększenie dochodów gminy, który przełożyłby się odpowiednio na rozwój gminy w przyszłości. To jest mniej więcej wszystko z mojej strony.
dziękujemy za tę odpowiedź. Ja przypomnę jeszcze raz pytanie, teraz odpowiadać będzie. Teraz 2 minuty dla pana Zbigniewa Roszkowskiego. Przypominam pytanie. W obydwu programach kandydaci odnoszą się do rozwoju gospodarczego gminy. Jak pan zamierza wpłynąć na rozwój przedsiębiorczości w gminie?
To, co tu przedmówca wspomina, to jest faktem. Rada Gminy w Chmielnie od iluś lat wspiera każde nowe przedsięwzięcie, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, zwalniając przez 3 lata każdy podmiot gospodarczy, który zatrudni na stałe 3 osoby i jest to w ogóle z podatku, jest to wielkie udogodnienie dla przedsiębiorców, a w tym roku poszerzyliśmy jeszcze tą ofertę i na rok czasu zwalniamy każdego, który zatrudni 2 osoby na samym starcie. To dwie rzeczy, o których tutaj przedmówca mówi, ale tak one dokładnie Wyglądają. Kolejna sprawa to myślę ważne jest to, i to jest nieprawda, że środki transportowe są wysoko u nas opodatkowane. Trzeba wziąć i porównać to z innymi sąsiednimi gminami, bo do czego się trzeba odnieść. Nieprawda jest, że do niczego nie możemy się porównywać. Do wszystkiego się musimy, do czego się musimy porównywać. Jak chcę powiedzieć, każde obniżenie ponad te drabinki, które określa minister finansów, górne i dolne, i żebyśmy chcieli bardzo obniżać, to wtedy też jesteśmy karani w cudzysłowie w subwencji, którą otrzymujemy od Skarbu Państwa. Także o tym trzeba pamiętać. Jeżeli chodzi o tereny budowlane, inwestycyjne, które faktycznie mamy i mamy ich dużo, z tego się szczycę, ale ich nie sprzedajemy i z tego się też szczycę, chociaż można by pójść w tym kierunku, żeby zrobić wolną strefę ekonomiczną. Pewnie to by się dało, to jest pewnie jak domena innych struktur niż samorządu, ale trzeba by o to zabiegać i pomysł jest do rozważenia. Ale wspominam o tym, że tego nie sprzedajemy po to, żeby nie psuć rynku w ogóle nieruchomości. Wszyscy chyba się zgodzą, że w tej chwili nieruchomości są bardzo tanie i trudno, żeby samorząd sprzedawał tylko tanie tą ziemię, tylko dlatego, żeby powstał nowy podmiot gospodarczy. Chociaż można by to ewentualnie czynić. Sądzę, że samorząd miejski w zakresie inwestowania, pobudzania i namawiania do inwestowania w gminie Chmielno robi naprawdę dużo i chyba ci, co tą działalność prowadzą, nad tym się zgodzą.
Dziękujemy. Dziękuję. To jest koniec.